Dzień dobry. Wracam teraz, żeby opowiedzieć Wam troszeczkę, jak książka była przyjęta przez czytelników. W zeszłym tygodniu opowiedziałam trochę o sobie, jak to się stało, że zmieniłam kierunek w moim pisaniu od sztuk teatralnych dla australijskiej młodzieży do powieści o Polsce w XX wieku. Więc ta książka, Księgi Wojny i Miłości, ją pisałam 5 lat, bo jest dużo historycznych faktów, ale jest ona oparta o mojej rodzinie i trzeba zawsze ograniczać, ile ładuje się historycznych faktów i trzeba ograniczać je, żeby ona była lekka i łatwa do pisania. No więc niektórzy czytelnicy ocenili i no myślałam, że po prostu lepiej, żeby ktoś inny powie, co myślał o powieści. Zaczęłam dostawać maile w Australii od czytelników, a Australia jest społeczeństwem wielokulturowym, więc nie tylko ludzie z polskiego pochodzenia ją czytali, ale też Australijczycy, Amerykanie, Rosjanie, ludzie żydowskiego pochodzenia, różni ludzie, inteligentni ludzie zaczęli pisać komentarze do mnie, bo wsadziłam swój mailowy adres z tyłu książki na szczęście. No i dzięki ich uwag przyjechałam z tą powieścią do Polski. Bez nich chyba nie miałabym odwagi sama przyjechać. Ludzie mówili, że dialogi się podobały. To jest komentarz od jednej pani, która mieszka we Francji, ale jej ojciec był Polakiem. Penelope Collett. Ona jest historyk sztuki. I napisała: skończyłam powtórne czytanie. Mistrzowskie dzieło, szczególnie dialog do opowiedzenia zdarzeń historycznych i politycznych. Charakterystyki kobiet jak Wanda i Bronia, to znaczy główna postać i jej siostra, które Z niedoświadczonych, chronionych dziewcząt wyrosły na silne młode kobiety. Wywarły na mnie szczególne wrażenie. Dałam 5 gwiazdek na Amazon. Dużo mężczyzn też do mnie napisało i z tego się bardzo cieszyłam, bo to nie jest zwykły romans, to jest historyczna, no jak to mówię, jedna pani powiedziała, beletrystyka. Co mówili mężczyźni? Jeden pan, Amerykanin, był profesorem w Oksfordzie, ale był Amerykaninem i filozof polityczny. <laughs> I dostałam cudowny e-mail od niego. Brawo, bravissimo! Księgi Wojny i Miłości maluje wielopłaszczyznowość nakładających się nacjonalizmów, tożsamości etycznej, klas społecznych i religii na wschodnim froncie. Niecierpliwie oczekuję tom drugi. A lektura przez brak równowagi w opracowaniach na temat zachodniego i wschodniego frontu na każdej stronie odkrywałem coś, czego nigdy wcześniej nie brałem pod uwagę. Jako typowy amerykański profesor filozofii politycznej uczyłem Marksa i Lenina, wiedziałem coś niecoś o Trockim i Stalinie, ale nigdy nie pojmowałem kontekstu. Więc to był jeden profesor. Ci wszyscy ludzie dużo czytają, więc ich komentarze bardzo ceniłam. Chciałabym się też podzielić z jednym pięknym komentarzem od pana Tomasza Kosiorka z Polskiego Radia, bo bardzo mocno się wypowiada. Wielkie historie wymagają wielkich narracji. Są niczym bez pełnokrwistych bohaterów. Joanna Hempel nie pozwala swoim przodkom spłowieć na fotografiach. Pokazuje ich w godzinie próby, wplatając w ogromną tkaninę historii Europy. Jeśli poznawać front wschodni Wielkiej Wojny, to tylko tak.
I powiedział, pierwsze słowa, które powiedział, to nie jest romans. <laughs> Ja się bardzo tym ucieszyłam. Tak, to jest historyczna saga. No więc nie tylko kobiety, ale mężczyźni ją cenili. Teraz powiem trochę o pani, która jest żoną Polaka z Litwy, Szyłkarska, Edna Szyłkarska. Ona jest Australijką i nie wiedziała dużo o Polsce, więc jej komentarz był też bardzo miły. Skończyłam Księgi Wojny i Miłości o 2:00 nad ranem. Jakże pochłonięta. To będzie rewelacja dla australijskich czytelników, którzy są całkiem nieświadomi opisanych faktów. Co za skarb, inteligentnie napisane, wielka książka. Kilka ludzi powiedziało właśnie, że o tym braku książek na temat wschodniego frontu. Ja myślę, że to też dotyczy do Polski. Pani Monika Bartys ze Znaku, dyrektorka Znaku, powiedziała, kiedy w redakcji przeczytaliśmy Księgi Wojny i Miłości, od razu pragnęliśmy poznać autorkę tej porywającej powieści. A gdy dowiedzieliśmy się, że fabułę oparła ona na rodzinnej historii, wiedzieliśmy, że musimy wydać tę książkę. Więc widać, że ludzie jednak lubią to, że <clears throat> ona ma podstawę prawdziwych wydarzeń, że to nie jest fabułą zwyczajną. Jedna pani żydowskiego pochodzenia w Sydney, która jest pisarką i ocalona z Holokaustu, Halina Czernuszyn-Robinson. My poznaliśmy się bardzo blisko, byliśmy w przyjaźni. Pisarze czasami lubią innych pisarzy poznawać i dawać wzajemne poparcie.
I ona, jak kiedykolwiek w konsulacie w Sydney się widywaliśmy, to pytała, jak Wanda? <laughs> No więc napisała: skończyłam czytanie całość w 2 dni. Część nawet przeczytałam dwukrotnie. Nie mogłam po prostu odłożyć. Niecierpliwie oczekiwałam tej powieści. Spodziewałam się zwyczajnej, biograficznej, ale ta książka jest szczególnie dobrze napisana. Struktura, sposób, w jaki zbudowana jest fabuła, wnikliwa analiza realiów i opisy. Bardzo się tym cieszyłam, bo nie wszyscy widzą strukturę. Struktura jest jakby kręgosłup w ciału. Czuje się ją w dobrej sztuce. Napisałam tyle sztuk i wiedziałam, że właśnie struktura jest bardzo, bardzo ważna. No i ona jednak czuła tą strukturę i się strasznie cieszyłam z tego, bo struktura nie jest łatwa. I czasami pisarz nie wie, gdzie skończyć, czy jak materiał zmieścić. Ja czasami musiałam wyjąć rzeczy później, a wyjęcie rzeczy to jest strasznie trudna decyzja, jak się kocha to, co się napisało. Więc powiem do widzenia i do zobaczenia następnym razem. Pokażę Wam kilka książek, które teraz czytam, żeby właśnie wsiąknąć się w tą erę w czasie II wojny światowej. Do widzenia i do zobaczenia.